Dziś opowiem Wam o Irlandczyku, który był lekarzem króla Jana III Sobieskiego. Irlandczyk Bernard O'Connor, fizyk, przyrodnik i historyk, studiował na uniwersytecie w Montpellier i Paryżu. W Paryżu prawdopodobnie poznał dwóch Polaków. Przypuszczamy, iż byli to synowie kanclerza koronnego Jana Wielopolskiego i wraz z nimi udał się do Polski. Najpierw do Krakowa, a później do Warszawy. Tam za pośrednictwem ambasadora Wenecji został przedstawiony królowi Janowi III Sobieskiego, a ten z kolei na początku 1694 roku uczynił go lekarzem nadwornym. O'Connor pragnął na dworze królewskim poznać przyrodników, filozofów, lecz niestety brakowało takich ludzi. Dlatego też postanowił zająć się aktualną sytuacją Polski, a także historii kraju, w którym się znajdował. W Polsce przebywał niecały rok, lecz był doskonałym obserwatorem. Wiele też dały mu rozmowy z wybitnymi przedstawicielami życia społecznego i politycznego Rzeczypospolitej, a także rozmowy z królem Janem, którego sam bardzo wysoko cenił. Owocem jego przemyśleń była książka History of Poland in Several Letters to Persons of Quality, wydana w Londynie w 1698 roku. Wkrótce też pojawiły się tłumaczenia niemieckie oraz w łacinie. To wartościowe i oryginalne dzieło powstało w związku z elekcją polską w 1697 roku. Składa się z obszernych listów do wielu wybitnych osobistości ówczesnej Anglii. Znacznie ciekawsza od części historycznej jest jednak część druga, oparta na jego własnych przemyśleniach oraz listach, których w języku angielskim opisuje obecną sytuację Rzeczypospolitej, jej granice, przyrodę, historię. Warto dodać, że było to pierwsze dzieło, które odnosiło się do Polski w ówczesnych czasach napisane w języku angielskim. O'Connor jako medyk stawiał trafne diagnozy, i to sprawiło, że miał również dużo wrogów na dworze królewskim. Zdawał sobie również sprawę z tego, że zdrowie króla była bardzo słabe i liche i na pewno długo nie pożyje. Dlatego skorzystał z okazji i w 1694 roku wyjechał z Warszawy do Holandii, a później udał się do Londynu, gdzie stał się członkiem Royal Society.
Resztę życia spędził w Anglii, zmarł w Londynie w 1698 roku. Do końca życia jednak wspominał Polskę. Możemy zawdzięczać mu to, że był pierwszym autorem nowożytnego dzieła poświęconego Polsce w języku angielskim. Jeżeli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij o kciuku w górę. Nie zapomnij również o subskrypcji. Jeśli interesuje Cię Irlandia, to zapraszam na mój kanał na Facebooku zatytułowany Mikroblog z Dublina. Tam mnóstwo ciekawych informacji o Irlandii, a także o mieście Dublin.